Duchess, ty to czaisz? Gościu od matmy i pani Klaudia będą mieli razem dziecko?
Żanetka, przecież ja tam byłam, wszystko widziałam i słyszałam.
Dobra, dobra, tylko wiesz co, ja się tak zastanawiam, jak to wykorzystać.
A co tym razem wykombinowałaś?
Em, szczerze mówiąc, zastanawiam się nad dwiema rzeczami.
Czyli co?
No bo ja tak na początku zastanawiałam się, czy powiedzieć od razu o tym Chloe, żeby się wkurzyła i tak dalej, czy może jednak powiedzieć pani Klaudii, że ja y, wiem, jaki pani ma sekret i jeżeli pani mi da piąteczkę z Polaka, bo no nie mam zbyt fajnych tam ocen, to Chloe o niczym się nie dowie. O.
To nie jest dobry pomysł, żebyś szantażowała nauczycielkę. Chcesz mieć większe problemy?
Pff, no co ty, przecież to nie jest problem. Tylko tak mówię, że się zastanawiam, czy powiedzieć od razu Chloe, czy najpierw zaczniemy od pani Klaudii.
Szczerze, ja bym się w ogóle w to nie wtrącała.
Ej, Duchess, a to niby dlaczego? Ja ciebie nie poznaję.
Po pierwsze, to jest już nudne, a po drugie, miałyśmy pomóc Ricie, prawda?
No tak, ale Rita to ona tylko chce, żeby się zemścić na swojej siostrze Raven i tyle. A nie chce się z nami tak bawić, jak kiedyś my razem, pamiętasz?
E, tam, to już dla mnie nie jest zabawa, mi się to już odwidziało.
E, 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 nie chce mi się tego słuchać. Dobra, pójdziemy do Chloe, powiemy jej o tym i zobaczymy, jak zareaguje, okej?
Dobra, jak chcesz, to chodź idziemy.
No, już jest lepiej.
Wow, to jest nasza szkoła?
No, powiem ci, Apple, postarali się.
Hmm, choć to nie jest w moim stylu, to podoba mi się.
Hmm, słyszałam, że to zasługa nowej dyrektorki szkoły.
Ciekawe, czy pokoje też mamy wyremontowane.
A tego nie wiem, zobaczymy. Miau, cześć dziewczyny.
Hej, Toralei i Tami, miło was widzieć.
Miau, Clawdeen, ale ty ładnie wyglądasz. A dziękuję, pomyślałam, że najwyższy czas coś zmienić. O, i widzę, że zapuściłaś włosy. Miau, to twój naturalny kolor? No tak, fioletowy mi się już znudził.
Clawdeen, idziemy już czy nie?
No już zaraz idziemy, Paula. Hej, Paula, nasza siostra Terry już czeka na ciebie.
Naprawdę?
No, czeka już koło waszej klasy.
Okej, to ja idę do niej.
Baw się dobrze.
Hej, po drodze widziałyśmy pana Kena i panią Klaudię. O czymś sobie rozmawiali.
No, ale co w tym dziwnego? Przecież nauczyciele mogą ze sobą rozmawiać.
No wiem, tylko tak mówię.
Miau, idziemy zobaczyć, kto ma z kim pokój? No to chodźcie, idziemy.
Em, cześć Katy, cześć Briar, miło mi was widzieć.
Miau, cześć Drakulogan. Hejka.
Em, Katy, mam takie pytanie, czy możemy porozmawiać na osobności?
No dobrze, no to ja będę czekała obok klasy, okej, Katy? No dobrze, Briar, to narka. No dobrze, no to o czym chciałaś porozmawiać?
Więc tak, em, chciałem się ciebie zapytać, czy nie chciałabyś, Katy, pójść ze mną na przykład do kina po lekcjach, albo byśmy poszli do kafe trumny, co?
Miau, czyli taka randka?
E, no tak, randka, nie miałabyś ochoty, Katy?
Drakulogan to miłe, ale może innym razem, co?
Dlaczego, Katy? Powiedz mi, przesadziłem, tak?
Nie, Drakulogan, to nie chodzi o ciebie, tylko po prostu te całe lekcje zdalne, ja muszę cały materiał powtórzyć, te zajęcia dodatkowe, jak i normalne.
Mm, No dobrze, Katy, ale mam takie pytanie. Ty to mówisz na serio, czy po prostu nie chcesz się ze mną umawiać?
Spokojnie, umówimy się kiedyś, tylko po prostu nie teraz.
No dobrze, Katy, trzymam ciebie za słowo.
No dobrze, no to ja idę do Briar.
No dobrze, Katy, no to chodź, pójdziemy razem.
Dobrze, tylko my chciałyśmy sobie porozmawiać, wiesz, babskie sprawy i tak dalej. Chyba rozumiesz.
Em, no dobrze, Katy, rozumiem.
Okej, no to na razie.
Na razie, Katy. Y, czekaj. Katy, ale my chodzimy razem do klasy, to i tak muszę iść z tobą. Poczekaj.
Hej, Viperin, wiesz, czego nie mogę się doczekać? No, czego? Już za niedługo będzie czwarty sezon Stranger Things. O, super, a wiesz, czym się ja jaram? Miau, no czym? Twoją sukienką jest taka śliczna. Miau, a ja twoimi butami. Wiesz co, to chyba było trochę niedorozwinięte. No, zgadzam się z tym. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. A teraz na poważnie. Kilka dni temu zamówiłam sobie książki, nie wiem czy kojarzysz, Heartstopper. Ja też tylko nie kupiłam pierwszej książki, bo nie było mnie stać. Miau, to było dobre. A ty tak na serio? No, nie stać mnie. Teraz. A, a. Ej, Miaulodia, twoja siostra tu idzie.
E, Purrsefona, coś się stało? Muszę ci coś ważnego powiedzieć. Co takiego? Meowlody, obiecuję ci, że już koniec z głupotami. Koniec z złośliwością. E, Purrsefona, wszystko w porządku? Głowa cię boli? Spadaj! Ja to teraz powiedziałam na poważnie. E, ale Prima Aprilis był ponad miesiąc temu. Co za debilki, no.
Cześć dziewczyny! O, super Hoppey, że już jesteś. Też się cieszę, że z powrotem znowu chodzę do szkoły. Mamy dwóch nowych w klasie. Jedna to Ebi. Cześć, jestem Ebi, miło ciebie poznać. Cześć Ebi, jestem Hoppey. Nie mogę się doczekać pierwszej lekcji. Za niedługo moja siostra Cornelia przyjdzie. A ta druga nowa osoba to kto to? To tamten wyrzutek. Wyrzutek? Co to znaczy? Nie wiem, tak Clyde powiedział.
Czy mi się wydaje, czy ktoś o mnie coś mówił?
Clyde, co to znaczy wyrzutek?
Wyrzutek to taka mała pierdoła, która nie ma kolegów.
To nie było zbyt miłe.
Ale prawdziwe, mógł do nas podejść i się z nami przywitać, a nie stoi w kącie i nic się nie odzywa.
Bo jest nowy, tak samo jak ja i może jest nieśmiały. Franki, czy tylko mnie zastanawia, dlaczego nie ma pani Bonnie?
No mnie też to zastanawia. Nie ma pani Bonnie, nie ma lady z jedzeniem, jest tylko ten głupi automat.
Ej, Franki, nie mów tak, on ma uczucia, może to jeszcze usłyszeć.
Skelita, uspokój się, to jest tylko maszyna.
A Robeka?
Robeka to co innego.
No dobra, a Drakubeka?
Ech, to też co innego.
No, a ty i twoja siostra Francis, wy chyba też jesteście robotami, co nie?
Co, roboty? Skelita, co ty gadasz?
No, ale wy też zostałyście stworzone przez człowieka, co nie?
Skelita, zmieńmy temat, okej?
No dobra, no to mam pytanie. Dlaczego słońce powoduje, że skórę mamy ciemniejszą, a włosy jaśniejsze?
Skelita, a dlaczego pytasz? Przecież ty nie masz skóry.
Serio? A no tak, dobra, zapomniałam, nie było pytania. Hmm, co by tutaj wybrać?
Hani, ile jeszcze będziesz się zastanawiać?
No bo nie wiem, co mam wybrać.
Weź cokolwiek, tam dużego wyboru chyba nie ma.
No, ale nie wiem, jak ta maszyna działa. U mnie na bagnach czegoś takiego nie było. Hani, to bardzo proste. Wrzucasz pieniążek, klikasz jakiś cyferek i tada, masz jakiś papu. Ach, tęsknię za panią Bonnie. A po drugie, skąd mam wiedzieć, że tutaj jest jedzenie bez glutenu?
Cześć dziewczyny, co tam u was? Wenus, cześć! Dawno ciebie nie widziałam. Franki, ale ty się zmieniłaś. Chodź Wenus, siadaj obok mnie. E, Franki, a gdzie jest pani Bonnie? No właśnie też się zastanawiam, co się z nią dzieje. Czyli co, teraz będzie tylko automat z jedzeniem i tyle? No cóż, na to wygląda.
No to ja nie wiem, czy my wszyscy wyżywimy się jednym automatem.
Venus, ale automat chyba nie jest jadalny.
Eskelita, to pytanie było retoryczne, czy tak na serio?
A co to jest pytanie retoryczne?
E, to jest takie... Dobra, nieważne.
Cześć dziewczyny, mogę się do was dosiąść?
Hunter, głupie pytanie, no pewnie, że tak. Okej, Hani, to chodź też tutaj do nas, bo nie wiem, ile tam stoisz.
E, dziewczyny, dlaczego ja tutaj nie widzę pani Boni z jedzeniem? Tylko ten automat i nic więcej.
Dobre pytanie, sami się nad tym zastanawiamy.
Ale dobrze, że chociaż przynajmniej jest automat.
Em, Skelita, a tak w ogóle mam do ciebie ważne pytanie.
Tak, a co się stało?
No bo jesteś szkieletem, co nie?
No tak.
No właśnie, czyli nie masz żadnych wnętrzności, jak na przykład żołądek. No to po jakiego grzyba kupujesz sobie tutaj jedzenie?
A no właśnie, zapomniałam. A no rzeczywiście, nie zauważyłam tego. Ej, to mam pytanie, ktoś chce moje jedzenie?
E, wiesz co, dzięki Skelita, podziękuję. Te jedzenie chyba, no w każdym bądź razie to jedzenie jest wydalone od ciebie, więc no, no nie bardzo.
E, cześć, mam takie pytanie. Wiecie może, gdzie jest pokój numer pięć? Ja wiem, będziesz musiała najpierw iść na pierwsze piętro.
Drzwi są ponumerowane, to na spokojnie znajdziesz.
A, no, no dobrze, to dziękuję.
Wiecie co, ja chyba jej trochę współczuję.
A to dlaczego?
No bo to jest pokój Bunny i Maddie.
Ej, no właśnie, pokój. Zapomniałem zobaczyć, jak mój pokój wygląda. Może tam też się coś zmieniło. Idę teraz zobaczyć.
No właśnie, ja też idę zobaczyć, jak wygląda mój pokój.
Okej, ja też chętnie sprawdzę, ale najpierw musimy zobaczyć na listę, gdzie mamy.
Okej, no to chodźmy zobaczyć tą listę.
Wiecie co, dziewczyny, a mi się nie chce sprawdzać tej listy. Ja wiem, gdzie mam pokój. Idę go teraz zobaczyć, więc na razie, pa Venus, widzimy się później.
Słyszałyście, dziewczyny? On teraz idzie do pokoju. To jest nasza szansa. Musimy za nim iść.
O, cześć Ros, widzę, że wcześniej się ode mnie zorientowałeś, że jeszcze nowego pokoju nie widzieliśmy. No znaczy nowego, no jeszcze swojego pokoju. Jedynie co widzę nowego tutaj to tylko łóżko. A właśnie, a ten nowy to kto to? Ja od razu po pierwszej lekcji zwróciłem uwagę na tą listę, gdzie mamy pokój, no i tutaj już jestem, no. Cześć, mam na imię Nathan i będę tutaj mieszkał, czyli będę waszym nowym współlokatorem. Eee, nie dość, że tego tutaj muszę znosić, to teraz będzie dwóch? Kurczę, serio?
Czemu ja nie mogę mieć swojego <laughs> pokoju? O ty gnoju. No nie oszukujmy się, ten pokój jest mały, a jeszcze dyrektorka nam dodała kolejną osobę. E, sorry, nie wiedziałem, że wam będę tutaj przeszkadzał. Nie no, spokojnie Nathan, to tylko nasze takie żarty. E, witamy ciebie w naszym pokoju. A, no to spoko, miło mi was poznać. E, a po drugie, co ty taki zdziwiony, że Nathan jest z nami w pokoju? Przecież jest podany na liście, nie? No chyba sprawdzałeś. E, nie, nie sprawdzałem. Postanowiłem, że przyjdę od tak na krzywy ryj, wiesz? <laughs> Aha, cały ty. A, i jak coś, no to ja wybieram górne łóżko, okej? A, no to dobrze się składa, no bo ja wybrałem dolne. Aha, czyli jak rozumiem, znowu śpię na tym wysuwanym. No okej. E, no to wiesz co, Ros? No to możesz spać znowu na korytarzu jak kiedyś, co nie? Spadaj. <laughs> No dobra, Nathan, no to chodź, idziemy. A wy gdzie idziecie? Obiecałem Nathanowi, że go oprowadzę po szkole, póki jest jeszcze przerwa. No dobra, no to wy idźcie, a ja się rozpakuję. Okej, no to do potem. No, narka.
No cześć, Hunter.
Hola, hola, hola. Co ty tutaj robisz? Kto ci pozwolił tu wejść?
Spokojnie, ja chciałam tylko z tobą porozmawiać.
A ja nie mam ochoty z tobą rozmawiać. Wynoś się z mojego pokoju.
Tak?
Tak, wynocha.
No to okej. Fable, teraz!
E, Fable? Co wy wyprawiacie? E, co wy żeście mi zrobili?
Dobra, zadanie wykonane. Dobra, no to Bi, połóż się obok niego, tylko trzeba go inaczej ułożyć. Nie wierzę, mój plan wypalił. Dobra, nie podniecaj się tak.